Okropne rzeczy, które sobie kiedyś robiłam i których teraz już bym na pewno nigdy sobie nie zrobiła. Farbowanie włosów zwykłą farbą z drogerii. I to mi wyjaśniła moja zaprzyjaźniona fryzjerka, że takiej farby się nigdy nie pozbędziesz, a po drugie, no nigdy nie będziesz miała takiego koloru, jaki oczekujesz. Taki dobry fryzjer jest w stanie pomieszać te wszystkie farby, żeby faktycznie uzyskać ten kolor, który chcesz. Wpadłam na taki pomysł, żeby przefarbować sobie włosy na czarno. No i oczywiście po 3 miesiącach zdałam sobie sprawę z tego, że to nie był dobry pomysł i wyglądam po prostu źle, blado. No i chciałam się tego pozbyć i potem przez parę miesięcy wyglądałam jak wiewiórka. Nie da się pozbyć właśnie w 100% takiej farby. Teraz już bym sobie tego nie zrobiła. Zmuszanie się do jedzenia albo nie jedzenie wtedy, kiedy byłam głodna. Chodziłam na siłownię, dbałam o to jedzenie i tak dalej. Ja byłam przekonana, bo tak mi mówiły fit influencerki niektóre, śniadanie jest najważniejsze. Robiłam sobie takiego dużego omleta na cukinii i codziennie go jadłam na białkach, bo wiecie, białko trzeba nabić i tak dalej. No o 6:30 ja nie byłam specjalnie głodna, a mimo to zawsze wpychałam w siebie tego ogromnego omleta. A potem na przykład wieczorem, jak byłam głodna, no to nie jadłam, dlatego że po prostu nie można tego robić. To było po prostu tak bez sensu. Jest mi dosłownie żal samej siebie teraz, jak o tym myślę. Tak naprawdę liczy się wartość kaloryczna w ciągu dnia, a właściwie tygodnia. Też możesz jeść wieczorem, tylko najlepiej zrobić odstęp mniej więcej 2 godziny przed snem, żeby dobrze się spało, ale to wszystko. Jeżeli ktoś mówił głośno o czymś, co nie jest prawdą, to miałam taką misję, chciałam mu wyjaśnić i tak dalej, ale w pewnym momencie zauważyłam, że to totalnie nie ma sensu, bo niektórzy ludzie chcą po prostu dalej wierzyć w nieprawdę i uważam, że dosłownie nie ma sensu. Jakiś czas temu na moim Ausbildungu gadaliśmy z dziewczynami o tym, jak powinno się myć włosy i tak dalej. I pamiętam, że jakaś dziewczyna powiedziała mi, że włosy powinno się myć bez szamponu. I wtedy ja jej powiedziałam, że nie, słuchaj, to tak nie działa. To ona na mnie patrzy i tak mm, mm, mm. I gdyby to się stało parę lat temu, ja bym zrobiła wszystko, żeby ją wyciągnąć z tego błędu, bo nie chciałam, żeby po prostu zrobiła sobie krzywdę. Ale teraz wiem po prostu, że to nie ma sensu i pewnie kiedyś skończę z atopowym zapaleniem skóry, no ale to już nie jest absolutnie moja rzecz. Ja próbowałam, a jeżeli ta osoba nie daje mi absolutnie takiego nawet możliwości, żeby jej to wytłumaczyć, dlaczego to nie jest dobry pomysł, to ja po prostu odpuszczam i zostawiam to tak, jak było. W momencie, kiedy na przykład biegałam bardzo długo, miałam taki moment, że bardzo coś mnie bolało w biodrze, ale ja myślałam, że to jest właśnie taki moment, kiedy wiecie, no to się rozbiega, nie? Że z czasem przestanie boleć i tak dalej. Nie, nie jest tak. Do teraz mam kontuzję z tego powodu. Też miałam moment, gdzie przez dosłownie bite 3 tygodnie nie potrafiłam chodzić, dlatego że to tak mnie Chodziłam po lekarzach, robiłam badania, nie wiadomo co jeszcze i nadal nic się do końca nie da z tym zrobić. Oczywiście teraz już jest dużo lepiej, ale są takie momenty, kiedy po prostu jestem zmęczona, bo dużo chodziłam albo dużo się ruszałam i ja dosłownie utykam tak jakby na jedną nogę, ponieważ to biodro się znowu odzywa i naprawdę bardzo boli. Także no tego już bym sobie nie zrobiła.